Siemanko widzowie, z tej strony Chłopaki na Ostro. Dzisiaj jesteśmy na testowaniu takiego oto batona w K dziku, W K dzik, baton zero cukru. Jestem z Matim.
Siema.
Fajny ma skład, bo doczytałem się, że ma tutaj hydrolizowany kolagen wołowy w proszku. Boję się, czy od tego nie umrę. Miejmy nadzieję, że nie. Przechodzimy do jedzenia.
Można je kupić w Lidlu za dziewięć złotych.
Takie coś sześćdziesięciogramowe za dziewięć złotych. Widzowie.
Zobaczymy, czy to się opłaca.
Za dziewięć złotych to ja bym miał na przecenie w Żabce hot do-, na hot dogi.
Ale ma trzydzieści dziewięć gramów protein.
Co to jest, człowieku? Są batony za trzy albo cztery złote, protein takie, ten, ten, tam gdzie nawet czuć taką mocną proteinę. I one mają więcej, mają sto gramów. Zobaczmy, jak to wygląda.
Mogło być tańsze.
Uwaga, widzowie, patrzcie, trochę już połamane i po przeżytka po tych, jakiś tam tego, ale zobaczcie z drugiej strony, to już lepiej wygląda. Ładna konsystencja, twarda. W środku widzę chyba... On już je. <laughs> Już je. W środku chyba widzę jakiś karmel. I mleko skondensowane, więc no jak już Krzychu zjadł, to ja też zjem. O kurwa.
Krzyku po prostu przyjść się najeść tutaj.
Zapłaciłem, to jem. Pierwsze smaki za gęste, że za bardzo się klei.
Zaraz nic nie może powiedzieć teraz.
To już kurwa twarde, to to za, za gówno. No się plułem, no nie mogę. Przecież to jest twarde, człowieku, to jest kamień. Patrz. Posłuchaj tego. To jest... Dobra, ale skupię się na zjedzeniu tego.
Hmm.
Dobra.
Za dobre to to nie jest.
A ile gram białka? trzydzieści?
trzydzieści na sześćdziesiąt ogólnie. To połowa to same proteiny. Znaczy no jak na siłkę to niby git.
Recenzja końcowa. Krzychu zacznie od siebie.
Po pierwsze za drogie. Po drugie za twarde. Po trzecie się klei jak nie wiem co.
Znaczy nie, no jakby to są proteiny, to tam zawsze się smakują jakoś tam.
No i jakiś taki dziwny smak.
Minus za cenę, minus za ilość, minus za twardość, bo to jest to mega, jest to mega twarde w porównaniu do innych batonów w mniejszej cenie, proteinowych, gdzie ma się więcej gram protein, czy tam białka, czy czegokolwiek, niż jest tutaj. Jak ja na przykład lubię W K Dzika i bardzo szanuję ludzi, yy, owce i tak dalej, bo oni naprawdę robią fajne rzeczy i do jedzonka, białka czy tam inne rzeczy, to na przykład moim zdaniem to im się mega nie udało. Cena dziewięć złotych za batona sześćdziesięciogramowego, który jest tak twardy, proteina jakby w środku jest tak ubita, że tego to, to się ciężko to gryźć. Ogólnie jadłem lepsze. Serio jadłem lepsze, które miały lepszą proteinę w sobie. W sensie to nadzienie proteinowe. Batony, tak? Które jakby nie miały takiej twardej konsystencji, tylko miały bardziej taką miękką. Że, że się wbijałeś zębami, powiedzmy, i mogłeś sobie normalnie jeść i sobie po prostu tylko mlaskałeś, bo się kleiły. A tutaj jest mega twarde, mega, mega. Ode mnie, bo ja wiem, jak smakuje proteina i to, da, to tak daje taką piątkę, bo mają fajne dodatki, jeszcze karmel jest wyczuwalny. Gdyby nie ta czekolada i karmel, dałbym na luzie trójkę albo czwórkę. Trójkę albo czwórkę na luzie, nie?
Niby i tak tu nie ma cukru, przynajmniej tak piszę, to tak bez picia to ciężko zjeść.
Czyli co, wkradły się jakieś niedogodności.
Tak, W K dzik, proszę zmienić.
Jak, jak napoje i wafle były git, tak batony nie.
Mi się w ogóle wydaje, że to nadzienie z tego w środku, nie? To jest po prostu ich białko pomieszane z czymś, wrzucone do lodówki, zamrożone, oblane karmelem i czekoladą i wrzucone do takiego czegoś.
To nawet wafelka nie ma.
No, nie ma. Czysty krzyż. Znaczy nie, to ogólnie proteiny nie mają wafelków. Beka w ogóle, bo ta czekolada jest taka słodka, jakby miała cukier, ale chyba nie ma cukru. No ale końcowa ocena średnia z tego ja dałem pięć, Krzychu dał dwa, to końcowa wychodzi dwa i pół. <laughs> Nie no nie, dwa i pół nie wychodzi. Ja tutaj będę pisać do supportu W K dzik, bo to, to tak nie może być, nie? dziewięć złotych za sześćdziesięciogramowe cegłę, no widzowie.
Ale przynajmniej widzicie, że nie wszystko nam smakuje. Bo zawsze wszystko jest dobre, a teraz nam to nie.
Dobra uwaga.
To jest moja opinia, nie? Mi to smakuje, bo jest jakby dobre w smaku, okej.
Może...
Ale pod względami innymi, jakbyś, nie wiem, jakieś tam trochę niedogodności, to jest gówno trochę, nie? Ja bym tego na waszym miejscu nie kupował, nie?
No nie.
Bo to jest dziewięć złotych, to jest dużo. Bo w dobie inflacji za batona dziewięć złotych, gdzie ja batony potrafię kupić stugramowe za osiemdziesiąt dziewięć groszy.
Lepiej kupcie batony Kubańczyka. One są za chyba trzy złote, nawet nie.
No albo jeszcze, albo kiza.
A są dobre.
Zielone. Zielona kiza. Są mega dobre. Dobra, mamy kur... kończymy to. Krzychu, pożegnaj się, bo mi się nie chce.
Pamiętajcie zostawić suba i lajka, to może nas będzie więcej na odcinkach.
Dzwonek, dzwonek, dzwonek.
I co?
Nie wiem, nie chce mi się w sumie.
I co? Do następnego.
<laughs> Nie no, będzie.
Elo!
Siema!